Zupełnie nie rozumiem, co jest takie zabawne.
<laughs> Serio? Zabawne jest to, że nie możesz latać,
bo jesteś tu uwięziony.
<laughs> I łapiesz?
Może nie dotarło.
Przecież tu dotarliśmy.
Tak, ale on musi się z nami dotrzeć. <laughs> Tak. A teraz, skoro tak mądrze mnie uwięziliście, zdradzicie mi resztę waszego genialnego planu.
Pewnie nam nie uwierzysz, ale nie mamy go.
<laughs> Właśnie, my nic nie wiemy. Czekamy, aż Dżandża wróci i wszystko nam powie.
Mogłem się domyślić. Moje porwanie na pewno nie pozostanie niezauważone.
Może po prostu go zjemy.
Tak myślisz?
O, to jednak myślicie. A co powiedziałby Dżandża, gdyby wrócił i zobaczył, że mnie zjedliście?
No tak.
Ma rację. Musimy zaczekać na Dżandżę. Dzięki, Zazu.
<laughs> Tak szczerze, to gdyby nie ja, wasz plan w życiu by nie wypalił.